Robimy realizacje malarskie, zaprojektowane realizacje malarskie, które mają, które mają sens w przestrzeni, które mają pozwolenia, które mają zgodę, które mają akcent. Schemat jest taki. Pracujemy nad koncepcją, nad konkretnym miejscem. Robimy projekty i wizualizacje. I dopiero jak mamy przekonanie, że ta realizacja, ten zespół prac jest dobry, przedstawiamy go.

לממש, רעיונות לשבש, אני חייב לחזור הביתה, ישר שיר על האש. החטות האלה סובלות מעודף משקל, הוודאות הזאת סובלת מתת-תזונה. אני בדיאטת נשים, אוכל את עצמי ומשמין מבידוד. לשכנע את עצמי שאנשים לא עושים טעות. אנשים לא עושים תעויות עורצות אנשים. אנשים לא עושים תעויות אנשים. לא עושים תעויות אנשים. אנשים זה פחד משתק, בום בום הלב דופק, בום הלב דופק, לא רציתי להפוך להיות אדם חורק, אבל הרצון הזה שוחק, זה ניסיון להטיל ספק, ואנשים לא רוצים לתת את מה שמאמת את האמת עם הסרט. כי הגבולות קרסו בזמן שאנשים דרסו, האחרים נדרסו, מגדלי ברוון קרסו חיים במגמת ג'ונגליזציה, כסרח קטנות פועל מתוקף האינרציה אומרים שההיסטוריה נכתבת על ידי נסיבות ואין סיבות ומה טעויות יכולות לעשות אנשים הופכים לשמוע ציפורים בין לילות חלומות הטעות הזאת הסתה תהיה שם בשנות ה-80 אבי, מצליח להישאר בחיים Rafał, jak ty oceniasz tę edycję Gdańskiej Szkoły Muralu? Jakie były oczekiwania? Co się udało? Co, co się jeszcze uda? Bardzo pozytywnie. Po pierwsze, wykonaliśmy plan. Po drugie, stworzyliśmy grupę. Po trzecie, stworzyliśmy materiał do inspiracji na następny namór. Po czwarte, poziom tych prac jest wyjątkowy po piąte wielka satysfakcja, że mogę kontynuować tą swoją myśl, żeby Zdanie się stał największą galerią muralu na świecie i po szóste, że daje nam to. I energię i inspirację na następny na następne rok, na następne lata.